Drodzy uczniowie Zespołu Szkół Samochodowych, przekazuję dzisiaj ten sztandar w wasze ręce. Niech was prowadzi ku lepszej przyszłości. Niech będzie symbolem waszej godności i powinności uczniowskiej. Strzeżcie jego honoru.
My, uczniowie Zespołu Szkół Samochodowych w Częstochowie, przyjmując ten sztandar, przyrzekamy otaczać go czcią i dbać o to, by właściwym postępowaniem i rzetelną nauką pracować na dobro imię szkoły, naszego miasta i naszej ojczyzny.
Poczet sztandarowy do prezentacji.